Kto zastąpi Angelę Merkel? Jest sondaż Niemcy, Zieloni prowadzą w sondażach, ich kandydatka ma szansę zastąpić Angelę Merkel. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy oznacza koniec ery kanclerz Angeli Merkel. Kto ją zastąpi po wyborach we wrześniu? Póki co wyścig o fotel kanclerza rozpoczęli kandydaci trzech partii i najwyżej notowanych w sondażach, Armin Laschet z C D U, Annalena Baerbock Zieloni i Olaf Scholz z S P D. W sondażach prowadzą Zieloni. W ostatnim sondażu Instytutu Badania Opinii Publicznej Civey dla Spiegla, rządząca chadecka Unia C D U C S U wyraźnie traci i spada do dwudziestu czterech procent, to o sześć punktów procentowych mniej niż tydzień wcześniej. Zieloni wyprzedzają C D U C S U o pięć punktów procentowych w porównaniu z poprzednim tygodniem i zbliżają się do granicy trzydziestu procent. S P D ma piętnaście procent. Kandydatką Zielonych na następczynię Angeli Merkel jest czterdziestoletnia Annalena Baerbock. Byłaby ona drugą po Angeli Merkel kobietą kanclerzem R F N. W odróżnieniu od swoich konkurentów nie ma doświadczenia w rządzeniu. Baerbock byłaby eksperymentem, uważają komentatorzy. Jej kariera była szybka, w ciągu kilku lat udało jej się awansować ze stażu w Parlamencie Europejskim do kandydatki na kanclerza. W polityce uchodźczej opowiada się za humanitarnym podejściem, aby jednocześnie żądać deportacji przestępców ubiegających się o azyl. Baerbock chce lepiej wyposażyć szpitale i szkoły, a od dwa tysiące trzydziestego roku chce sprzedawać wyłącznie nowe samochody o zerowej emisji. Żąda zakończenia projektu gazociągu Nord Stream dwa. Baerbock jest też wielką zwolenniczką Unii Europejskiej. W programie telewizji ProSieben opowiadała, że w dwa tysiące czwartym roku stała na moście we Frankfurcie nad Odrą, kiedy w ramach rozszerzania Unii Europejskiej na wschód otwarto granicę między Polską a Niemcami. Baerbock wspominała wtedy swojego dziadka, który we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku jako żołnierz Wehrmachtu zbliżył się do Polski z zupełnie innych powodów. W chadeckiej Unii C D U C S U poszukiwanie odpowiedniego kandydata na kanclerza przerodziło się w zażartą walkę. W wielu doniesieniach medialnych to premier Bawarii Markus Söder C S U był przedstawiany jako faworyt, ponieważ osiągał lepsze wyniki w sondażach. Ostatecznie zwyciężył jednak szef C D U, Armin Laschet. Zdaniem komentatorów sceny politycznej Laschet nie jest politykiem, który wzbudza entuzjazm wśród ludzi. Ale sprawnie działa w ramach swojej partii, bo zna jej mechanizmy. Przewodniczący C D U ostrzegł ostatnio przed ślepą pogonią za partią Zielonych. Musimy uważać, aby nie udawać, że jesteśmy czymś w rodzaju Zielonych, powiedział Laschet. Trzeba być czystym C D U. Wtedy mamy szansę wygrać te wybory parlamentarne.
Jako premier Nadrenii i Północnej Westfalii N R W, Laschet pokazał, że potrafi prowadzić mediacje, piszą media. Z tym wiąże się jego główny atut – doświadczenie w pracy w rządzie. N R W jest znana jako kraina węgla i stali, co oznacza, że Laschet jest blisko przemysłu ciężkiego. Początkowo wspierał firmę energetyczną R W E w kontrowersyjnej wycince lasu Hambach pod wydobycie węgla brunatnego, ale teraz jest zaangażowany w jego ratowanie, zauważa tygodnik Spiegel. Laschet jest również zaangażowany w cyfryzację edukacji i administracji, temat, który stał się szczególnie ważny w dobie pandemii koronawirusa. Obecny wicekanclerz Olaf Scholz kandyduje z ramienia S P D. Scholzomat, tak brzmi jego mało pieszczotliwy przydomek. Technokrata, pozbawiony emocji, monotonny, media potrafią bezlitośnie ciągnąć tę wyliczankę. Zdaniem publicystów telewizji A R D Scholz nie jest człowiekiem, który ogrzewa ludzkie serca, nie jest porywającym mówcą, ale punktuje faktami, a nie emocjami. Scholz przedstawia się jako zrównoważony menedżer na czas kryzysu, który z pewnością przeprowadzi kraj przez gospodarcze konsekwencje pandemii. Scholz ma też poczucie humoru. Ale tylko nieliczni o tym wiedzą, zauważają złośliwcy. Scholz odmawia Arminowi Laschetowi i Annalenie Baerbock predyspozycji niezbędnych do objęcia urzędu kanclerza. Niemcy są jednym z największych i najbardziej uprzemysłowionych krajów na świecie. Na czele Niemiec powinien stanąć ktoś, kto ma doświadczenie w rządzeniu, kto nie tylko chce rządzić, ale potrafi to robić, powiedział Scholz w wywiadzie dla Bild am Sonntag. Jestem kandydatem na kanclerza, który ma niezbędne doświadczenie i wiedzę do tego zadania. To właśnie odróżnia mnie od moich konkurentów. Alternatywa dla Niemiec nie ogłosiła jeszcze, kto zostanie jej głównym kandydatem. Nie wiadomo także, kogo liberalna F D P zgłosi jako swojego kandydata na kanclerza. W doniesieniach medialnych za głównego faworyta uchodzi jednak jeden polityk, lider F D P Christian Lindner. Partia Lewicy także nie wskazała do tej pory swojego kandydata. Wybory parlamentarne w Niemczech odbędą się dwudziestego szóstego września.